Cześć, dzień dobry. Ja jestem Drzewiasty, witam Was na kolejnym odcinku z Enigmatiki sześć, jest to już odcinek siódmy. Yy, I dzisiaj, tak jak mówiłem, będę zajmował się jakimś magicznym modem. Dostałem nawet jeden komentarz odnośnie tego, abym zajął się Ars Nouveau, którego już mi tam trochę się przygotowywałem mniej więcej. Yy, Jak widzicie, zrobiłem jakieś specjalne drzewa. Trochę świetle. Zrobiłem specjalne, zrobiłem, no po prostu zdobyłem sadzonki specjalnych drzew. Są to Arkwood, cztery różne rodzaje. Blazing, Vexing, Cascading i Flourishing. Porobiłem również parę dodatkowych tutaj <clears throat> z questów oczywiście. Jakieś nagrody. Porobiłem tutaj również z questów parę rzeczy. Mianowicie Source to jest... To jest coś takiego i to jest po prostu jakby source to jest tutaj rodzaj many. W sensie mana jest maną, ale to jest po prostu nazywane source, czyli źródło. Yy, mamy też tutaj crystallizer jakiś, mamy enchanting apparatus, czyli to z arcane pedestalami i arcane corem. To służy do rytuałów, które zaraz będę pewnie przeprowadzał, testował. No i mamy również ritual brazier, który również przeprowadza jakieś inne rytuały i w nim się po prostu spala tablety. One są jednorazowego użytku. I jakoś to się tam później aktywuje. Mamy również spellbooka. W spellbooku mamy jak na razie tylko trzy formy i trzy efekty. Formy to są po prostu w jaki sposób ma to działać. To ma działać na mnie, na odległość, czyli projectile, czyli po prostu jakby wystrzelona, czy na dotyk. Może niszczyć, może harm. Może niszczyć, może krzywdzić i to jest akurat y, po prostu przyzywanie światła i na przykład możemy stworzyć to na touch, tak, create i teraz powiedzmy gdzieś jest ciemno, tworzymy nieskończone źródło światła, się nieskończone, jedno zawsze jakby. No się może je zniszczyć, ale no. Że source linki są yy, i te source linki, brakuje mi melona, brakuje mi melona, cholera. Melon seed, dobrze, mam trzynaście nasiona, bone meal. Doczytałem, że source linki mają, są różne source linki, tam cztery albo pięć. pięć. Yy, I z tych source linków Cudownie. I dzięki tym source linkom możemy po prostu na różne sposoby otrzymywać różnie, w różny sposób możemy otrzymywać po prostu no, ten na naszą manę. I w tym przypadku ja stworzyłem Spitalik Source Link, który, jak dobrze rozumiem, po prostu przy zabijaniu. Rozmnażajcie się moje kurki. O, i widzicie, coś tutaj weszło i mamy już dziesięć procent full. Alchemical, czyli po prostu przy tworzeniu miksturek on będzie się napełniał. Mamy Vitalic, czyli ten, którego właśnie używam. Agronomic. Okej, po prostu jakby zrośnięcia roślin, jak dobrze rozumiem. Mycelial. Eee, Mycelial po prostu wystarczy rzucić jedzenie w okolicy i ono się rozkłada. No i volcanic po prostu jakby przez spalanie. Yy, czyli tak potrzebujemy. Tak, rzuciłem teraz tutaj światło, fajnie. Dostaliśmy też jakieś rzeczy. Dostałem Source Berry, Berry Pie, dostałem Enchanted Potion Flask. Ok, wydłuża pięćdziesiąt procent potki, mamy jakieś mana boost, mending, o mending. Kolejny mana boost i mana regeneration, fajnie. I teraz tak. Recipe found. Ok, już wiem, jak to się robi, po prostu nie, nie musiałem tutaj stawiać nasionek. W przypadku nasionka było, to było focus i mamy, mamy, mamy Mage Bloom Seed. To teraz spróbuję, powiedzmy, posadzić tutaj. To wszystko mogę na razie wywalić. Mm, Bone meal. Ok, to po prostu coś takiego dropi, spoko. To ja przygotuję yy, dżemu, yy, seeds. Jeszcze raz to przygotuję, to jest bardzo szybkie na szczęście. No to się fajnie teraz wraca.
No dobrze, mamy Mage Bloom Seeds drugie, potem pewnie zrobię po prostu ich parę więcej, w razie czego. I dostaliśmy Leaf Harvest, którego się nauczyłem. Co nie mamy Arcane Bricks, to może potem, jak będzie bardzo potrzebne. Chciałem zobaczyć ten Sylph Charm. Okej, sylfy to są po prostu opiekunowie lasu, e, im więcej roślin, więcej kropów, no wszystkiego po prostu, co jest naturalne wokoło, tym większa szansa, że jakiś w końcu przyjdzie. Można też się przyzwać za pomocą, czy można jakby no, e, przyzwać się za pomocą Altar of Birthing. E, I teraz tu musimy zrobić ten Sylph Charm i to jest tak. Source Gem, Mage Bloom, Mage Bloom. Ustawiłem to całkowicie na odwrót. Yy, nie. Idzie tutaj. W ogóle jak przygotowywałem się do odcinka, tak mi ciężko było znaleźć te Source Gemy. One występują w rudach pod, no, od jednego do czterech, ale w większości tak jeden, dwa. Więc znaleźć po prostu ich to naprawdę siedziałem w kopalniach. Szukałem, szukałem, aż w końcu no, stwierdziłem, że już wystarczająco. I mam nadzieję, że mi to wystarczy na jakiś czas. Ok, wszystkie trzy saplingi i jakkolwiek seeds. Saplings. Jest, na szczęście mamy sprusa, mamy birch. Bircha to mamy najwięcej. Być szczerym. To jest tak, diament. Tu, tu. Tak, tak, tak. Ale to pewnie idzie tu. Oczywiście. Ok, nie wiem, czy w końcu ten charger jest potrzebny do tego, czy nie, ale działa. Sylph Charm. Możemy go zenchantować? Nie wiem, tak się go tworzy, ale jak klikam prawym, to tak jakby mi się enchantował, nie wiem. No dobra, ale bierzemy rzeczy. Dostaliśmy Dark Oaka, dostaliśmy Pumpkin Bamboo i Marvelous Clay. No dobrze, mamy Summoning Crystal, to teraz spróbujmy zniszczyć to drzewko, bo jest ono tutaj niepotrzebne. Hmm. I postawię tutaj so, zaraz, e, Summoning Crystal.
Jak dobrze rozumiem, tak, mamy sylfa. Mood connect. Super, the silk seems connects, but could be better. There's some better, but could be better, okej. Może mogę posadzić coś, nie? Zobaczymy, co jeszcze książka mi pisze ciekawego. Okej, czas to jeszcze muszę zostawić. Bo on będzie generował surowce różne. Serduszko. Będzie generował surowce, jeśli w pobliżu Summoning Crystala jest e, skrzynka. No dobrze, mamy, mamy sylfa, mamy ducha lasu. Ups. Yy, więc myślę, że mogę być z siebie dumny. Czyli to wszystko po prostu, te czarmy wszystkie będą mi po prostu przyzywać tutaj różne takie stworki pomocne pewnie. <clears throat> Zajmijmy się może po kolei zakładką. Glyph Press, to domyślam się, że po prostu będę dzięki temu mógł tworzyć te glify całe, więc postawię to całkowicie randomowo tutaj. Ok, Glyph Press akceptuje rodzaj kleju i materiał. Musi być source jar w pobliżu. Ok, po prostu w ten sposób będziemy tworzyć, czyli Magic Clay to jest pewnie podstawowe, a ten drugi rodzaj gliny, który dostałem, to jest pewnie jakiś lepszy. Redstone? Mamy tylko, że w blokach. Dobra. To ja stworzę to. Mamy Magic Clay, mamy Glyph Craft. Nauczę się go od razu. Spell Practice Flight. Glyph of Leap i Glyph of Slow Fall. Ok, czyli Wilden. Dobrze, ich trochę kiedyś tam gdzieś przy okazji zabijałem i dostawałem z nich różne rzeczy. Dobra, postawię sobie ten source jar. Ok, to sobie działa i... Jakie fajne. Super to wygląda. Dobrze, nauczyłem się Glyph of Leap, teraz Glyph of Flight, czyli piórko i ta lepsza glina. Mm, a lepszą glinę w ogóle tworzy się, ok, w taki sposób. Oj, możemy stworzyć w ogóle lepszą książkę. Ok, dostaliśmy trzy nowe. I teraz tak, spellcrafting.
Okej. Prosta, szybka, prosta, wczesna forma latania to jest na siebie, leap i slow fall. Spróbujmy. Shift C. Czyli tak, na siebie. Okej. Jeszcze muszę ulepszyć książkę najpierw. No dobra, czego mi brakuje? Bloków kwarcu dwóch. To nie problem. Dobra, mamy teraz Magic Spellbook. Mogę od razu ulepszyć. O nie, nie mogę ulepszyć na pewno na najlepszą. Jeszcze nie tak prędko. Shift C, tak, tak. Dobra, wyczyściłem teraz książkę. I teraz tak, na siebie. Slow fall. Leap. Light. Create. Fajne, mało many oczywiście, więc jeszcze będzie mi to trochę zajmować. Okej, super rzecz, nie powiem. Jak tam sobie obserwujesz sobie krowy, widzę. Podoba mi się to w sposób, w jaki to jest na tej paczce też przedstawione, bo to jest dobrze przedstawione. A teraz potrzebujemy tego. Jak brakuje? Aha, tego. Dobrze, mamy Magic Glyph Grow. O, jest jeszcze lepszy Mythical Clay. Czy będzie mnie na niego stać? No będzie, mam mało diamentów, więc będę musiał to przefarmić. Tam, o, Blood. Nie wiem, czemu nie mogę, nie mogę go jakby jeszcze zrobić. Ach, z Blood Magic będę musiał się zacząć bawić, okej. W sumie logiczne, dobrze. Glyph plus Marvelous Clay. Możemy na przykład zrobić tak. Shift plus C. Na drugim spell slocie poproszę Projectile. Break. Yy, Smelt. I item pickup. Nazwijmy to opalanie. Create. Dropnę się na sekundę do wielkiej dziury, czy do wielkiej jaskini. Wielka dziura to była w, no, w The Foreście.
Not enough mana. Zobaczmy, jaki to ma zasięg. No nie aż taki daleki. No aż tak daleki. Jesus. Super, super opcja. Amulet of Mana. Jak rozumiem, pewnie będzie szybciej regenerował mi manę. Do tego potrzebujemy Dual Trinket, który mam. Dalej cztery, dwie sztabki złota i diamenty. To jest chyba główny surowiec tutaj. Gold. Główny surowiec tutaj to są chyba właśnie diamenty i złoto. Którego jak, tak jak jeszcze złota mam dużo, to z diamentami jest problem. O, source gem. Oj, source gemy się też kończą. Niestety. Dobra. I mamy trinket. Amulet Mana Regeneration. Regen. Yy, mogę go założyć? Mogę go założyć. Będzie go widać? Nie. No. O, w ogóle wyłączę tą czapeczkę. Fajnie. To mi się podoba. Mm. Okej. Ring of Lesser Discount. To domyślam się, że to po prostu będzie yy, to będzie klasyczne, tak jak na Thaumcrafcie były itemki, które zmniejszały mi koszt koszta tworzenia za pomocą wisu. Perły mam na szczęście. Tak jak tam po prostu za różne przedmioty, w sensie ubrania albo jakieś rzeczy zmniejszały mi. Coś źle zrobiłem? A, dwie enderperły tylko, okej. Okay. Jak tam itemy mi zmniejszały wis, koszty wisu, tak tutaj to pewnie będzie mi po prostu zmniejszało koszta, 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 no wiecie jakie. Mm, no koszta po prostu tego source'u. Jesteśmy Jar of Avoiding. Nie wymawiam się tego użyć. Mm. Możemy go stworzyć, możemy zenchantować i to tyle. Okej, dobra, jak te charmy się tworzy? Oczywiście z source gemami.
Okej. Kiedyś się zastanawiałem właśnie, jak działają te trinkety. No, poziom, okej. Kiedyś mnie zastanawiałem, jak działają właśnie takie trinkety. To jest T? Nie, co ja kliknąłem wtedy? F. R, okej, to jest pod R-ką u mnie. Kiedyś właśnie dostałem jakieś parę już razy te achievementy, że tam właśnie jakiś trinket do odblokowania, coś tam, coś tam. Mnie to po prostu zastanawiało, na jakiej zasadzie działają te trinkety, bo jakby miałem właśnie taki trinket, że Witch loves you, a potem widzę, że mnie wiedźma atakowała i tak się dziwiłem, że to nie działa. Myślałem, że to nie działa. No to jednak działa, tylko że w taki sposób, nie inny. Czyli trzeba sobie to ustawić, a potem trzeba będzie wydawać poziomy. Zleję złoto, to wywalę. Na razie wszystko wywalam w sumie. Ej, w ogóle tutaj jak tworzyłem jeszcze podstawy wtedy, o właśnie, jak stworzyłem Source Jar, dostałem World Shaped Sextant. I to jest z botanii. Nigdy tego nie widziałem, ale też botani, z botanii aż tak przedmiotami się po prostu nie, nie interesowałem pomniejszymi. To jest... Co mi teraz? To jest bardzo fajna rzecz, ponieważ wyznacza nam koło. Na przykład chcemy zrobić koło o wymiarach pięciu, średnicy pięciu kratek. I pyk, mamy gotowy projekt, jak to ma mniej więcej wyglądać. Oczywiście tutaj wiadomo, jeszcze kwiatki się wpierdzielają, ale powiedzmy, nie wiem, możemy na, na jeden stworzyć, czyli wiadomo, maksymalnie możemy, uhuhu, dwieście pięćdziesiąt cztery. Jesus. Fajne, myślę. Fajna opcja, może mi się kiedyś przyda, jak będę robił jakieś kołowe, kołowe rzeczy. Chociaż nie wiem, pewnie jak już będę bardziej się botanią zajmował, to będzie mi to bardziej przydatne. Hmm, teraz co jeszcze mogę stworzyć? Także dziękuję za oglądanie odcinka. Słyszymy się za tydzień. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę i komentarza. I pewnie za, w kolejnym odcinku będzie, będę kończył również yy, zabawę z Ars Nouveau i pewnie zacznę kolejnego magicznego moda.